Pozwolicie, że to po tych krótkich przemówieniach teraz nastąpi to, co jest najważniejsze, czyli przekazanie sprzętu. E, poproszę pana dyrektora i panią dyrektor tutaj o asystę szefowi, będziemy przekazywali sprzęt.
Podzielić. Ja mogę to najcięższe wziąć?
Nie, na cięższe tak, a szef będzie miał to najładniejsze.
A, oczywiście.
Niech służy mieszkańcom powiatu kępińskiego jak najrzadziej, ale wiadomo w jakim celu i z pożytkiem tutaj dla nas wszystkich. Dziękujemy za to wszystko, co pani dyrektor w swojej łaskawości pozwala tutaj nam wspólnie z Mironem wyprawiać, ale już o tym rozmawialiśmy na dole. To ma pozytywne skutki w postaci chociażby jednego życia uratowanego i tu się już nie musimy o nic targować, bo to, tutaj nie ma żadnej ceny.
Oczywiście najlepiej byłoby, żeby nigdy nie musiało być używane to urządzenie, ale życie jest jakie jest, więc oby działało i przyczyniało się dla zdrowia i życia innych osób.
Bardzo dziękujemy.
I po raz kolejny wychodzi, że to życie jest najważniejsze.
Najważniejsze ręce, to się już cieszy.
No, już jest, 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 jest. Miron.
Jakby, jakby ktoś zapomniał, to zawsze życie jest najważniejsze.
Dziękujemy. Ja chciałam bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim e, oczywiście za ten dar, za ten sprzęt, tak jak mówimy, żeby nigdy nie był używany, natomiast dobrze wiedzieć, że on jest. Bo to jest najważniejsze, że on jest i że są przede wszystkim tacy fachowcy jak e, pan Miron, ale także pozostała nasza kadra ratownicza, bo to są wspaniali fachowcy, naprawdę oddani swojej pracy i pasjonaci. I takich pasjonatów też Państwu życzę, bo wiem, że tutaj taka grupa <laughs> pewnie będzie czy powstaje. Więc takich pasjonatów Państwu życzę. Ja chciałam przede wszystkim pogratulować firmie, właścicielom, zarządowi, panu dyrektorowi za wspaniałą tą inicjatywę i to, że powoli budujecie standardy. Budujecie standardy w dbaniu o bezpieczeństwo waszych pracowników. Zanim przyjedzie ten profesjonalny zespół, te cenne sekundy i minuty, często w ratowaniu zdrowia, ale przede wszystkim życia, uciekają. I wtedy jest ważne to działanie. Także jeszcze raz gratuluję i dziękuję. Jesteśmy gotowi do dalszej współpracy. <laughs> No tak już właśnie powoli mówiąc, to już powoli tych pracowników tutaj trochę mamy połączonych, prawda?
A ja ze,
Bo i pani Anita, i pan Miron, <laughs> więc troszeczkę ten szpital już nam się łączy z tą przedsiębiorczością, na tą bardzo ważną na tym terenie. Także jeszcze raz bardzo dziękuję.
a ja ze swojej strony, drodzy Państwo, chciałam powiedzieć, że mm, jestem, mm, niezmiernie jest mi miło, bo tak naprawdę ta, ta nasza polisa grupowa w zasadzie dzisiaj obchodzi jubileusz dziesięciu lat. pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku żeśmy ją zawarli. Ale powiem, że tak naprawdę z Państwem osobiście spotkałam się już w dwa tysiące drugim roku. <laughs> To była pierwsza polisa, to jeszcze nie była Warta, to jeszcze była Warta Vita, czyli przed zmianą nazwy byliśmy. I to była pierwsza polisa od dwa tysiące drugiego roku do dwa tysiące dziewiątego roku. To była nasza pierwsza, pierwsza współpraca, a teraz już od dwa tysiące czternastego roku już jesteśmy W jednym ciągu cały czas razem.
Ciągle.
Także ja się jestem bardzo dumna i bardzo się cieszę, że, że możemy i dzisiaj jest takie ukoronowanie tej naszej współpracy, no w tak szlachetnym i dobrym dniu i celu.
Cieszymy się bardzo, że mogliśmy pomóc zarówno pracownikom, jak i nie tylko pracownikom Benixa, ale wszystkim potrzebującym. Zwłaszcza że firma wasza na tle naszego portfela w ubezpieczeniach grupowych jest swego rodzaju ewenementem, ponieważ tak zwana, tak fachowe słowo użyję, szkodowość, którą macie, jest bardzo niska, co, co świadczy o tym, jak dbacie o swoich pracowników i bardzo mało zdarzeń, które w tej branży wydają się powinny być powszechne, u Państwa praktycznie nie mają miejsca. To jest naprawdę ewenement na skalę kraju i bardzo się cieszymy, że możemy z Państwem być i Was wspomagać.
No ale to jest też dzięki tu panu Mironowi, bo robimy, robimy szkolenia bardzo często, y, gdzie pan Miron przyjeżdża, robi szkolenia, y, wykłada chłopakom tu, jak ratować, jak, jak przystępować do, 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 do w ogóle do kogoś, kto zesłabnie, y, no ktoś osłabnie lub, lub coś w tym stylu.
Dokładnie.
Robi szkolenia nam, nawet wczoraj mieliśmy szkolenia zrobione również z pierwszej pomocy, także tutaj to jest bardzo przydatne i tu jest właśnie dzięki, taka niska jest to, co pan dyrektor mówi, dzięki właśnie panu Mironowi też.
Ale bardzo ważne jest to, że pracownicy chcą, ponieważ czasy są takie, że teraz najczęściej się nikomu może nic nie chce. Nie chce im się angażować, nie chce im się występować, nawet nie chce się pomagać. Tak naprawdę często jak się coś dzieje, prędzej wyjmują te telefony komórkowe, żeby coś filmować, niż żeby pomóc. Niestety dużo jest takich sytuacji, a te cenne minuty i sekundy życia uciekają. I tutaj gratulacje też dla pracowników, którzy chcą się w to zaangażować, chcą się uczyć, mają odwagę pomagać, nie stanąć z boku.
No, no właśnie, no, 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 no mamy grupę chłopaków, pracowników, którzy się bardzo w to angażują, tą pierwszą pomoc, chcą przechodzić szkolenia, sami monitują u dyrektora, żeby jakieś szkolenie y, zrobić.
Także też gratulacje dla załogi.
Y, także, także bardzo chętni są do tego, żeby to właśnie robić, bo to też przydaje się w życiu i zawodowym, i prywatnym, bo to różnie w życiu bywa. Niekiedy trzeba udzielić komuś pomocy, no to chłopaki wiedzą, jak postępować, a mieliśmy parę takich przypadków, no różnych, delikatnych, ale od razu przystąpienie było, gdzie sam pan Miron powiedział, idealnie to zrobili chłopaki, zrobili to tak, jak miało być, tak jakby byli ratownikami yy, pogotowia, także, także no chcą chłopaki i, i to robią.
Ja bym chciał zaznaczyć nowoczesny model ratownictwa. To są zakładowe grupy ratownicze. Inaczej R P w naszym takim slangu ratowniczym, którzy wiedzą, jak pracować. My szkolimy ich w ten sposób, Fundamentów ratownictwa, gdzie wyciągał jak najbardziej potrzebne elementy. Zatrzymanie krążenia, urazy bądź jakiejkolwiek choroby dotyczą każdego z nas. Obojętnie ze względu na e, status, ze względu na stan zdrowia czy kondycję fizyczną. Mamy tu jednego naszego kolegę, który no, zdrowy facet i miał ten swój przełom w życiu, kiedy niestety i się wydarzyło, ale panowie wiedzieli, co reagować. A sytuacje potrafią być bez względu na każdego z nas. Także my dziękujemy. Dziękuję za podniesienie możliwości diagnostycznych ambulansów zespołów ratownictwa medycznego, których naprawdę jest niewiele w tym kraju. Takie podniesienie diagnoz- diagnostyki przedszpitalnej powoduje to, że pacjent ma więcej czasu. A ten czas jest dla niego kluczowy, dlatego żeby trafić na blok operacyjny, żeby trafić do, na, na centrum urazowe, żeby, żeby doszło do tego pięknej historii, gdzie możemy kogoś uratować. Ale łańcuch przeżycia polega na tym, że to jest wspólna praca. To nie jest też praca końcowa ratowników medycznych, to jest praca szpitala, gdzie przejmują, że tak powiem, te działania startowe, nasze, które myśmy podjęli, bo łańcuch przeżycia należy do nas, ale kontynuacja należy do, do szpitalnictwa i w szpitalnictwie naprawdę jest duża doza, którego nie widać. I ludzie często nie widzą tego, jak proces przeżycia polega na tym, że ten człowiek uczy się później, jak mówić, jak jeść, jak chodzić, że to jest cierpienie i pacjenta, łez ludzi, wszystkich dookoła. I to jest właśnie coś fajnego, kiedy tworzymy to wspólnie, a powiat kępiński jest takim ciekawym miejscem, że ludzie też chcą coś zrobić innego niż zawsze. A te inne niż zawsze polega tak, że to wygląda tak.
Jest mocno wciśnięta.
Wdechy szykuj. dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy.
Upewnij się.
Wdechy.
Odsuń się od pacjenta.
Odsuń się, dobra, puszczamy.
Dociśnij mocno elektrody do gołej skóry pacjenta.
Będzie strzał.
Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy mig. Defibrylację wykonano.
Czekaj.
Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotykać pacjenta.
Uciskaj. Dwa, trzy, Roman, wydaje ci osiem, szykuj.
Rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji
Dziewięć,
migający
Wiem, jak blisko to wszystko.
Warto
Tak, tak, tak. Ci, co zawsze to najlepiej wiedzą. Tak, tak, ale mówię, jak Grzesiu mówi, jak już wszystko było opanowane.
Potrzebujecie panowie pomocy?
I do mamusi.
Tak,
E,
I tak była składowa trzech różnych grup. Każda osoba była z innej grupy i pokazali coś, co potrafią razem. Nawet jak są oddzielnie. Potrafią zrobić naprawdę fajne rzeczy. Może aktorsko troszeczkę przesadziłem, tak? <laughs>
Nie, no idealnie.
Dobrze, nic się nie stało faktycznie, bo tak upadł.
No tak realnie, że ja nie absolutnie aż
Ja w pewnym momencie to się zastanawiałam, czy oszukuję, czy nie, ale...
Ale wszystko było ogarnięte dookoła, także szefowa, szefowa e, zna moje pomysły i czasami mówi, niech się dzieje.
Czyli dobrze. Czasem. Ja tylko mam...
Z kim ja się obdałam?
Pani zaufa. Ja mówię, dobra.
A jak w karetce widok na leżąco?
No właśnie.
Ja ją znam. <laughs>
Ale nie z tej, nie
Ale z tej pozycji.
A
O to.
z tej perspektywy.
nie, z tej pozycji też ją znamy, tak? E, dużo jak człowiek zabezpiecza imprez masowych, to tak dobre miejsce do leżenia.
A, no tak.
<laughs> Dobrze jak jest do leżenia. E...
Szanowni Państwo, może ja, Miron, żebyśmy dokończyli jakby tutaj te nasze rzeczy uroczyście, a później jeszcze sobie chwilę porozmawiamy trochę w kuluarach. Szanowni Państwo, padło tutaj o to, o, o takie zdanie, że to wstyd, to wstyd się przygotowywać, gdzieś potencjał ludzki, który w każdym drzemie jest niewykorzystywany. Ale jest na pewno jedna organizacja, która to zawsze potrafi robić. I to na pewno jest Ochotnicza Straż Pożarna. I bardzo wielu naszych kolegów tutaj z naszych grup ratowniczych to są też przedstawiciele Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy doskonalą się, zdobywają certyfikaty ratowników i inne, które również można wykorzystać jakby w codziennej pracy. Dlatego kolegom z Ochotniczej Straży Pożarnej za ich wkład w nasze tutaj różne działania, pomysły chcielibyśmy również podziękować i taki symboliczny prezent, który jest potrzebny przy ratownictwie, bo rękoma można wiele, ale czasami potrzebny jest sprzęt. Patrzę, gdzie tu jest nasz Andrzej, bo to jest ciężkie. Chciałem go tu wykorzystać do trochę ciężkiej pracy, ale on już tam chyba wywiady udziela, więc, więc to spróbuję ja, może dam radę pana naczelnika, poproszę pana dyrektora, panią dyrektor i szefa o przekazanie torby ratowniczej R jeden. No jest ciężko.
Ja, ja może, ja może.
O, no, proszę bardzo. To przekażmy tutaj ceremonialnie i oficjalnie tutaj ten reduktor, który jest potrzebny.
Wszyscy we trójkę może? Proszę bardzo.
Gratulujemy i, i dziękujemy. Strażacy to są zawsze naj, naj, najlepsze mundurówki, prawda?
Gratulacje.
Bo jest wiele służb mundurowych.
Mundurówki są wszystkie fajne, panie dyrektorze.
Tak, ale, ale, ale zauważcie, że strażacy, no jest coś takiego w tym zawodzie, że generalnie, no
No masz słabość do strażaków, pani.
Można, można, można sobie
coś jest.
Dziękujemy bardzo.
zrobić zdjęcie.
Gratulacje. Ja wiem, kiedyś wymyśliłam, ubezpieczaliśmy straż pożarną, to wymyśliłam strażaki, fajne chłopaki.
Bardzo piękne hasło.
Sama nazwa ochotnicza,
No,
Tak.
czyli ochotnicy, nie z przymusu, nie dla pracy, tylko z zamiłowania.
no to już no. Swój, swój czas wolny, y, kosztem czasem rodziny, swojego czasu wolnego, z jakiejś pasji. No to jest ich pasja, to jest ich pasja po prostu.
Kosztem swojego zdrowia.
No cieszymy się, że możemy być tą grupą największego zaufania społecznego, bo od wielu, wielu lat y, przodujemy w tym, tak.
W rankingach wygrywacie.
Oczywiście dziękujemy bardzo za przekazany sprzęt. No jest to dla nas bezcenny sprzęt. My no jesteśmy tutaj tylko w trójkę, ale reprezentujemy no nie tylko naszą jednostkę, ale jakby całą e, brać strażacką. E, reprezentujemy tych ludzi takich bardzo pozytywnie zakręconych, ale tak jak tutaj pan dyrektor powiedział, no dobrymi chęciami za wiele nie zdziałamy, a dzięki takiemu sprzętowi. W ogóle specyfika działalności straży na przestrzeni ostatnich lat bardzo się zmieniła. Kiedyś to były wyjazdy tylko do pożaru, jeszcze jakimiś tam sikawkami konnymi. W tej chwili większość wyjazdów to już nie są pożary, to są zdarzenia drogowe, przy których oczywiście taki sprzęt jest też niezbędny, ale wielokrotnie przed zespołem ratownictwa medycznego wyjeżdżają strażacy. Nawet u nas w gminie dzisiaj mieliśmy taki wyjazd, gdzie najpierw właśnie straż, <laughs> jak to przyjechali do jednej osoby poszkodowanej, osoba, która próbowała udzielić pomocy przed przyjazdem jeszcze straży, została też poszkodowana i docelowo zabrali, zespół ratownictwa medycznego zabrał tą drugą osobę, która próbowała udzielić pomocy.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Dla nas to też jest bardzo takie istotne, żeby właśnie <clears throat> nie stać się z ratownika osobą ratowaną.
Tak, tak.
A ten sprzęt i szkolenia umożliwiają nam to bez odpowiedniego przygotowania, bez tych szkoleń, które też dzięki tutaj ratownikom tym profesjonalnym te szkolenia przechodzimy, możemy udzielać tej pomocy. Sam sprzęt nie wystarczy, szkolenia, szkolenia, jeszcze raz szkolenia. Więcej tutaj chyba nie ma co już dołożyć, bo przedmówcy powiedzieli wszystko, co można było tylko powiedzieć. My jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy i oby ten sprzęt...
Ale pożaru nie będziemy robić ani <laughs>
<laughs>
Występy się już skończyły, panie dyrektorze.
Nie, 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 nie mamy takiego przygotowania. Może na koniec z tą ciężką torbą Radek pomóż, zrobimy sobie wspólne zdjęcie, zapraszamy.
Zapraszam.